trzydzieści lat temu nie było forum, na którym Reese Witherspoon mogłaby opowiedzieć o tym, że jako nastolatka doświadczyła molestowania na tle seksualnym. W Hello Sunshine, jej firmie produkcyjnej, Witherspoon stworzyła właśnie takie forum, a następnie sprzedała tę firmę za rekordowe dziewięćset milionów dolarów. Ja się nazywam Karolina Pasternak, to jest kolejny odcinek mojego programu o filmie i telewizji, do którego subskrybowania bardzo Państwa serdecznie zachęcam. Ten odcinek poświęcony jest oczywiście aktorce Reese Witherspoon. Zaczynamy.
Really?
W szkole średniej uchodziła za kujonkę, zanim poświęciła się aktorstwu na dobre zawodowo. Studiowała literaturę na Uniwersytecie Stanforda. Naturalnie więc, kiedy zajęła się produkcją filmów, kiedy pomyślała o produkcji filmów, na tapetę wzięła książki. I to najpierw takie książki, które nie zostały jeszcze nawet opublikowane. Zakładając na początku drugiej dekady lat dwutysięcznych firmę producencką, Witherspoon wykupiła prawa do dwóch powieści. W dwa tysiące czternastym roku wyprodukowała adaptację Zaginionej dziewczyny Gillian Flynn, reżyserował David Fincher, a Dziką Drogę nie tylko przeniosła na duży ekran, ale zagrała też w filmie główną rolę, za którą zdobyła nominację do Oscara. Obie te produkcje odniosły sukces artystyczny i fantastycznie się sprzedały w kinach. A gdy trzy lata później Reese Witherspoon wzięła na tapetę powieść niejakiej Liane Moriarty pod tytułem Big Little Lies, stało się jasne, że ma talent, ma niesamowity talent do przekuwania powieści w filmowe złoto. Na podstawie książki Moriarty powstał oczywiście ten już bardzo dobrze znany serial pod tytułem Wielkie Kłamstewka. Zdobył aż osiem nagród Emmy, cztery Złote Globy, no i serca milionów kobiet i mężczyzn na całym świecie. Serial o matkach i żonach z Monterey w Kalifornii, zawiązujących pakt, by uporać się z traumą przemocy na tle seksualnym, miał premierę w lutym dwa tysiące siedemnastego roku. W październiku dwa tysiące siedemnastego roku, a więc dobrych kilka miesięcy później, Ronan Farrow zdemaskował Harveya Weinsteina i Hollywood stanęło na głowie. To wtedy w ledwie kilka lat przeskoczyliśmy z jednej do kompletnie nowej epoki. I znalazłam bardzo ciekawy mm, fragment wypowiedzi Reese Witherspoon z tamtego okresu. Przez całą moją karierę to było brane za normę, że kobiety były mniejszością na planie. To opowiadała dokładnie w wywiadzie dla Variety. Operatorzy byli mężczyznami, reżyserzy byli mężczyznami, techniczni byli mężczyznami. Kilka kobiet pracowało zazwyczaj w garderobie. Pamiętam, że kiedy byłam jeszcze dziewczynką, lgnęłam właśnie do nich, dodała.
Dziennikarka następnie zagadnęła ją o jej doświadczenia jako dziecięcej aktorki i zadała dokładnie takie pytanie. Czy to bezpieczne dla dziecka występować w filmie? Na co Witherspoon pyta, masz na myśli rosnące ambicje stania się sławnym? Dziennikarka odpowiada, nie, nie, czy to bezpieczne, żeby dziecko pracowało w świecie dorosłych? A nie, jasne, że nie, odpowiada, Ritter, odpowiada Reese Witherspoon. Przytrafiały mi się złe rzeczy, byłam molestowana, nękana. To właśnie na fali MeToo Witherspoon podzieliła się w dwa tysiące siedemnastym roku swoją historią. Opowiedziała, że mając szesnaście lat padła ofiarą napaści na tle seksualnym, a przestępstwa dopuścił się reżyser. Dodała, że doświadczyła również w pracy innych form molestowania. Koniec dwa tysiące siedemnastego roku był dla niej bardzo trudnym okresem. Prawie nie spała, zmagała się z atakami lękowymi, wspomnieniami, które próbowała wyprzeć. trzydzieści lat wcześniej, gdy stawiała pierwsze kroki w branży filmowej, nie było takiego forum, na którym mogłaby podzielić się swoimi traumatycznymi doświadczeniami, a właśnie Hello Sunshine, czyli firma producencka, którą założyła, stała się takim forum. Dwa największe hity tej firmy to sztandarowe zarazem produkcje ery MeToo. Akcja The Morning Show emitowanego w Apple T V zaczyna się w mroźny poranek, gdy na popularnego prezentera telewizyjnego pada cień oskarżeń o molestowanie seksualne pracownic. Wielkie kłamstewka opowiadają zaś o tym, jakie maski zakładają kobiety ofiary przestępstw na tle seksualnym i przemocy domowej, po to, żeby nie wzbudzać w innych litości. Warunkiem, jaki Reese Witherspoon postawiła, gdy sieci streamingowe walczyły o to, by zrealizować adaptację Wielkich Kłamstewek, była równa płaca za równą pracę. To znaczy, że za te same kompetencje i za ten sam rodzaj obowiązków wszyscy na planie zostaną wynagrodzeni w taki sam sposób. Pamiętajmy, ten serial wszedł na mały ekran, był emitowany w H B O w roku dwa tysiące siedemnastym, ale w lutym, w początku tego roku, a więc jeszcze przed wybuchem MeToo. I Witherspoon udało się ten warunek zagwarantować dla swojej ekipy, mimo że przez dekady, przez właściwie ponad sto lat niepisaną zasadą w Hollywood było to, że kobiety zarabiały mniej. W ostatnim czasie według danych statystycznych mowa była o około dwudziestoprocentowej Tak zwanej luce płacowej między mężczyznami a kobietami. Na okładce kwietniowego wydania magazynu Time z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Reese Witherspoon pozowała siedząc pewnie w krześle reżyserskim, w szpilkach i męskiej marynarce. W tym wydaniu magazyn Time wymienił jej firmę Hello Sunshine wśród stu najbardziej wpływowych amerykańskich firm. Wewnątrz tego wydania magazynu Time znajdował się wywiad z aktorką, którego fragment, a konkretnie jedno zdanie Państwu tutaj teraz zacytuję w pierwszej kolejności, ponieważ uważam je za absolutnie fenomenalne. Reese Witherspoon stwierdziła mianowicie tak. Myślę o pieniądzach jako o motorze napędowym zmiany, równie ważnym, co opowiadane historie. I dalej tłumaczyła. Kiedy zaczęłam zarabiać wielkie pieniądze i obracać się wśród innych ludzi zarabiających wielkie pieniądze, obserwowałam moich rówieśników, mężczyzn, nieustannie inwestujących w takie przedsięwzięcia jak chociażby Uber. Ich założycielami byli ich znajomi. Oferowano im możliwość inwestycji po znajomości. To, czy i jak inwestujesz zarobione pieniądze, jest równie ważne jak to, czy zarabiasz ich tyle samo, co kolega z planu, dodała. Oczywiście dziś Reese Witherspoon nie musi się już martwić o lukę płacową, przynajmniej nie o mm, lukę płacową związaną z jej zarobkami. Wywalczyła sobie bycie wynagradzaną na tym samym poziomie co mężczyźni w jej branży, ale wywalczyła też oczywiście dużo, dużo więcej. Jej firma producencka, ta, o której już wspominałam wielokrotnie, Hello Sunshine, nie jest już jej własnością, sprzedała ją i to w momencie pikowej popularności tej firmy, a ym, dostała za nią pieniądze y, horrendalne, prawie miliard dolarów. Tyle zapłacił fundusz inwestycyjny, który kupił firmę od y, Reese Witherspoon. To, co zostało, to reputacja, którą wyrobiła sobie w branży w ostatnich latach, mianowicie nie tylko bardzo utalentowanej aktorki, ale także niemalże wyroczni w dziedzinie adaptacji książek na mały i duży ekran.
Yeah, we just moved here. You're gonna love it.
Bohaterką tego odcinka mojego nowego programu o telewizji i kinie była Reese Witherspoon. Ja się nazywam Karolina Pasternak. Bardzo Państwu dziękuję za poświęcony mi czas i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zachęcam do tego, byście Państwo kliknęli przycisk like, jeśli podobało się Państwu to, co dla Państwa przygotowałam. No i oglądajcie moje filmy i shorty, jest ich już kilkanaście na tym kanale. Bardzo dziękuję, przygotowuję już kolejny odcinek. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam.